Siemaneczko, z tej strony Michał Michaleczny Rosiak, a ze mną jest dzisiaj Jacek Blodgharm Czerwiński.
Siema, siema.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o jego karierze, głównie związanej z 2023 rokiem. Ten rok zacząłeś w czeskiej Cryptova. W co celowaliście z tym składem?
No szczerze z tym składem playoffy, ale już na Winter chciałem zmiany, się po Winterze, na Spring. Ale niestety management się nie zgodził i no roster był, jaki był, więc niezbyt ten uważałem, że coś da się tym osiągnąć.
Czyli już ze samego składu nie byłeś zadowolony?
No tak. Ja ogólnie tam chciałem dwóch zawodników zmienić, bo totalnie do rosteru nie pasowali, ale i head coach, i management się nie zgodzili, bo chcieli tam projekt taki long term zrobić. No ale no, jak dla mnie skład nie miał sensu, więc nie zakładałem za dużo.
Ligę skończyliście na szóstym miejscu z bilansem 5-9. Myślisz, że stać was było na więcej, czy to maks, który można było wyciągnąć z tego składu?
Jak dla mnie z tego składu może z dwa winy więcej by się dało wyciągnąć, bo po prostu były takie podstawowe problemy w składzie, że gracze totalnie się nie zgrywali, na dolnej alejce szczególnie. Tak jakby AD carry i support no, nie byli dla siebie stworzeni. No i też no, nie chcę zwalać winy na graczy, więc nie będę po nikach mówił, ale no, z dwóch graczy bym wymienił, bo po prostu nie pasowali.
Uważasz, że Liga Czesko-Słowacka jest jedną z najgorszych lig regionalnych?
Nie, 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 to na pewno nie. Jak dla mnie EBL na pewno jest gorszy, Benelux jest gorszy, więc no najgorszą nie jest, ale na pewno jest poniżej NLC i PG Nuts.
No, to ciekawe. EBL-a szczerze się nie spodziewałem. Na lato dołączyłeś do Orbit Anonymo jako trener pozycyjny. Jak wyglądało twoje przejście do tej formacji?
W sumie dołączyłem na Spring w playoffach, tak oficjalnie, bo tam oczywiście miałem kontakt wcześniej już, z Kwanem pracowałem split wcześniej, więc stale w kontakcie byłem. No i też chciałem na Spring, tylko zostałem w Cryptovie ze względu na po prostu takie bardziej odpowiadający mi kontrakt.
No ale jak split nie poszedł, udało się tak jakby zrobić transfer na playoffy, gdzie tam potem skończyliśmy na drugim miejscu. No i chwila, jakie było dokładnie pytanie?
Jak wyglądało twoje przejście do Anonymo?
A, no to wiedziałem, że na Summer będą możliwe problemy z Cryptovą. Pogadałem z menadżerem z Cryptowy i pozwolił mi tak jakby przerwać kontrakt i przejść do Anonymo, a tam jakby już i skład znałem, i jakby cały sztab trenerski, więc było łatwo tak jakby zmienić otoczenie.
Trener pozycyjny to dalej całkiem świeża rola mimo wszystko we sporcie. Czym zajmowałeś się w takim razie w Anonymo?
W sumie po części byłem positional coachem, ale z Kwanem pełniliśmy tak jakby obydwoje funkcje takiego głównego coacha. W sensie on był head coachem pod względem tak jakby brania na siebie odpowiedzialności, ale w dwójkę się dzieliliśmy pracą, czyli przygotowaniem draftów, scrimów i w sumie wszystkiego, co normalnie head coach przygotowuje. Więc w teorii byłem zapisany jako positional coach, ale no w praktyce robiłem i positional coacha, i za takiego zwykłego coacha. <clears throat> A tak to co do bycia positional coachem, no to głównie byłem skupiony na poprawie jakby synergii między graczami, między Chipsem i Neraminem. Organizowanie właśnie jakichś tam drillów, czyli 2 na 2 i innych rzeczy. No i naprawiałem takich błędów, które da się naprawić tak w krótkim okresie czasu, bo takie long term błędy to i tak z Kwanem łącznie staraliśmy się naprawiać.
Jakie są twoje wrażenia po lanowych finałach w studiu Polsatu?
Szczerze dobre, obydwa finały były dobrej jakości, tylko problemy były z headsetami na pewno. Przykładowo na finale w Summer Splicie w drugiej grze w ogóle Kwana nie było słychać w drafcie. Kiedy jego mikrofon w ogóle nie działał, nie dało się go usłyszeć, więc wtedy draftowałem tylko ja. No i były właśnie Też w Springu problemy z komunikacją między Neraminem a resztą składu, bo te pokoje były takie naprzeciwko siebie, więc musieliśmy wszystko na dworze robić i no słabo było go słychać. W Summer Splicie już ogarnęliśmy, żebyśmy wszystko obgadali w piątkę, tam bez Prima i Neramina i po prostu przekazali im to, co potrzebują wiedzieć, więc było trochę łatwiej. Ale no w Springu były problemy właśnie z Neraminem, z przekazywaniem mu informacji.
To rzeczywiście byłem tam i rzeczywiście był spory hałas. A przechodząc do kolejnego pytania, uważasz, że mogliście osiągnąć więcej na EMEA Masters? Co twoim zdaniem poszło nie tak w fazie grupowej?
Nie no, na stówę mogliśmy więcej. Jak dla mnie troszeczkę zbyt cocky podeszliśmy do turnieju. Uważaliśmy, że mamy darmową grupę, bo i Bisons, i GTZ uznawaliśmy za gorszych. Ale GTZ serio się ładnie pokazało i no, mieliśmy duże problemy w przejściu między early a mid game'em i to głównie zawiodło, bo no, jakby po prostu nie mieliśmy graczy stworzonych do tego, żeby płynnie przechodzić między tymi fazami gry, co było widać w samej Ultralidze też. Ale no w Ultralidze to działało, bo po prostu nikt nie punishował tego poprawnie, a już w Now Masters były problemy widoczne, że dużo traciliśmy na mapie na tym przejściu.
Myślisz, że co było głównym plusem GTZ, że osiągnęli aż tak dużo, jednak od portugalskiej formacji raczej nikt się nie spodziewał takich wyników.
Na pewno mid dżungla mają naprawdę dobrą. I Time, i Heroic długo ze sobą grają już. Są ładnie zgrani. Avra też mocno się poprawił w porównaniu do tego, jak grał w Springu w Ultralidze. No i jakoś to działało, że mieli Avrę, który sobie skalował. Też potrafił agresywnie na linii grać. No i Time z Heroikiem robili właśnie taki chaos na mapie, który pozwalał im takiego więcej czasu kupić dla Avry. No i też na topie oczywiście <laughs> Ornn OTP, który mógł sobie na weakside siedzieć i zawsze value dawał teamie, więc mieli łatwo z draftowaniem kontra te lepsze teamy, bo nikt jakby nie chciał banować tego Orna albo tego Siona, więc zawsze mieli taką weak side postać, na której się komfortowo czuł. No i dzięki temu w sumie tak daleko zaszli.
No tak, wracając do ciebie, jak sądzisz, w czym dokonałeś największego rozwoju na przestrzeni wiosny i głównie lata?
Głównie jak dla mnie swoje narzędzia do coachingu rozwinąłem dobrze. Między Springiem a Summerem takie manualne rozwijałem, jakieś tam Google Docsy i inne rzeczy. Moje scouting toole też mocno się poprawiły. A przykładowo teraz po Summerze zobaczyłem też parę problemów z tymi manualnymi dokumentami, z którymi pracuję i zacząłem się bawić bardziej też z API, więc teraz dużo tych manualnych jest robionych automatycznie, więc pełno czasu można zaoszczędzić.
Przechodząc do bardziej aktualnych spraw, muszę cię o to spytać. Jak to się stało, że całe Anonymo zebrało się pod barwami szat Bobra, by rozjechać wszystkie zespoły w turnieju zasadniczo for fun, bo streamerów od North Esports?
No to w skrócie w tym turnieju nie było zezwolenia na to, żeby taka stricte organizacja dołączyła, ale gracze poza kontraktami mogli dołączyć. A jako że z Słówkiem mamy dobry kontakt, to zerwaliśmy po prostu nasze kontrakty riotowe z Anonymo, które tam były do 20 listopada, więc byśmy nie mogli grać, gdybyśmy ich nie zerwali. No i dzięki temu mogliśmy grać, bo tam był zapisek, że jeżeli gracze z pierwszego RL-a dalej są pod kontraktem, to nie mogą grać. Więc no i nie mogliśmy grać pod banerą Anonymo i nie mogliśmy mieć kontraktów z Anonymo, więc wróciliśmy do Szat Bobra, naszego oryginalnego zespołu. No i bez kontraktów po prostu zagraliśmy. Więc to wszystko było komunikacją tak jakby z administracją z tego turnieju i wszystko nam zezwolili, więc zagraliśmy.
Liczyliście na starcie z teamem Rybsona, polskie derby?
Chcieliśmy, niestety przegrali w dolnej drabince. Ogólnie też format turnieju mocno się zmienił, bo na początku mieliśmy grać od początku tabelki po dostaniu się, tylko dodali jeden team streamerów i nas dali od razu w dolną tabelkę finałów. Więc no niestety nie mieliśmy szansy się z nimi spotkać, ale chcieliśmy na nich zagrać.
Zgrana...
Chcieliśmy, przepraszam, że przerwam.
Pewnie.
Chcieliśmy znowu rematch Primana, Kubona szczególnie.
<laughs> To by było świetne. Zgrana z was paczka poza grą?
Tak. Tak jakby na bootcampie mocno się socjalizowaliśmy. No niestety i Neramin, i Prime nie mogli być na bootcampie ze względu na wizy, ale tak to mamy wszyscy takie przyjazne stosunki.
Jak jesteśmy przy temacie turniejów for fun, to też ostatnio uczestniczyłeś w jednym, jednak już jako gracz. Jak ci się grało w Legends Clash?
No w sumie to dobrze, bo grałem ze znajomymi sobie. No nie liczyliśmy na to, że wygramy, w sensie graliśmy sobie bardziej for fun, ale w sumie konkurencja była też niska, więc zakładaliśmy, że do finału się dostaniemy raczej zależnie od kogo, na kogo na finałach trafimy, to wygramy albo nie. Trafiliśmy na drużynę gorszą od nas, tak uważam. Nawet jak wiesz, mieli niby większe doświadczenie niż niektórzy gracze u mnie, to wydaje mi się, że makro mieli duże problemy. No i sam fakt grania to dla mnie to nie jest nowość, bo w sumie dużo wcześniej grałem w takich turniejach mniejszych. I też nie uważam siebie, żebym tak odstawał od AD carry pokroju tam Master GM, więc na takich turniejach na spokojnie sobie radzę.
A rozważasz jeszcze grę profesjonalną, czy jednak trenowanie już jest twoją przyszłością na pewno?
Uważam, że jestem lepszym trenerem niż graczem. Widzę tak jakby u siebie problemy, że nie jestem na tyle consistent w swojej grze, że po prostu mam często takie gorsze dni, że mam lepsze, gorsze i tak się na przemian robią, więc na oficjalach by mogły być problemy. Ale grałem scrimy na dobre drużyny. W Anonymo przykładowo raz musiałem filować na jedną z lepszych drużyn w Europie. W sensie może nie jedną z lepszych, ale taką, bym powiedział, top 15 <clears throat> w Europie drużynę. To musiałem jedną gierkę filować, bo Neramin utknął w autobusie, <laughs> niestety.
Tym razem autobus.
Tak, tym razem autobus go pokonał. No i gierka niby się szybko skończyła, ale na liniówce serio dobrze sobie radziliśmy z Chipsem. Więc nie uważam, żebym odstawał jakoś mocno, ale też nie chcę iść w rolę gracza przez to, że widzę, że mam blokady.
Rozumiem. A jakbyś mógł trafić do jakiejś formacji na zachodzie, to wolałbyś być coachem pozycyjnym, czy jednak przejąć rolę head coacha?
Dla mnie w sumie obojętnie, dopóki mogę pomóc drużynie wygrać, bo obydwie pozycje pozwalają mi robić to, co potrafię najlepiej, więc jeżeli będzie opcja bycia head coachem, to zostanę head coachem, jeżeli nie, to to zostanę position coachem. Dla mnie to mało zmienia.
Za niedługo rusza Superpuchar Ultraligi. Przygotowujecie się do tego turnieju?
No, dzisiaj graliśmy właśnie Scrima, bo musimy niestety AD carry zmienić, ze względu na to, że Nerami gra Lana w Arabii. Więc na razie testujemy parę opcji i no i zobaczymy, jak nam pójdzie, bo to za 2 tygodnie jest turniej, więc jeszcze dużo czasu jest.
To ten LAN, gdzie Syzyfek niedawno również uczestniczył?
Nie, jakiś inny. On chyba się zaczyna 5 listopada. Nie wiem, jaki to jest LAN do końca, ale no wiem, że musi tam lecieć, więc ciężko połączyć obydwa turnieje.
Śledzisz Worldsy? Jest jakiś gracz lub trener może, którego najbardziej obserwujesz?
Trenerów się ciężko obserwuje ogólnie. To jest bardziej kwestia rozmowy z innymi trenerami, żeby zobaczyć, jak pracują. Gierki śledzę, tak nie wszystkie, bo są zwykle rano, ale na przykład dzisiaj oglądałem wszystkie. No i bardziej zwracam uwagę na tych graczy, którzy średnio grają i no dzisiejsza seria Team Liquid na GAM była jedną z ciekawszych, bo tam i APA, i Jeon się no nieźle wylali.
Widać przy Teamie Liquid czy GAM eSport czy Mad Lions, że no nie mają najlepszej formy, co nie?
No szczególnie właśnie z tych teamów, które zostały, to Mad Lions mi się wydaje, że taki jeden z gorszych teamów, który został, bo totalnie im meta nie siedzi i to, jak grają, jest też strasznie na niskim poziomie.
Tak na koniec, w co ogólnie celujesz w przyszłości związanej ze sportem, tej i krótko, i długoterminowej?
Przy krótkoterminowej, zależnie od drużyny, do jakiej się dostanę, ale to oczywiście bym chciał się jeszcze lepiej pokazać na EU Masters, bo na razie wyniki były gorsze, niż bym chciał. Długoterminowo oczywiście bym chciał do LEC się dostać. Miałem w tym sezonie jedną ofertę, w sensie tryouty, ale niestety nie wypaliły. O dziwo ta sama drużyna, która też nie wypaliła Mysticsowi. Ale no i na razie, jak widać, zostanę na tym poziomie ERL i będę starał się walczyć na Masters.
Oby w takim razie wyszło ci to jak najlepiej i dzięki wielkie za udzielenie wywiadu.
Też dzięki wielkie za zaproszenie.